Siemano, dziś wam pokażę, jak obsługiwać Sony Vegasa osiem zero. No to na początek jakieś fajne ruszające się tło i napisy. Wchodzimy w zakładkę Media Generations i wybieramy Noise Texture. No i wybieram sobie jakieś tło, na przykład takie, i wrzucamy tutaj. No i wybieramy sobie tutaj kolor, jasność, kolor, drugi kolor. No i tutaj zrobię sobie na przykład do tego momentu. Tak się ruszało. No, teraz jakiś tekst. Również w zakładce Media Generations klikamy tekst i wybieramy sobie jakiś i wrzucamy na oś. I tutaj wpisujemy sobie jakiś tekst. Tutaj czcionkę, wielkość, pochylenie. Tutaj wybieramy sobie, w jakim miejscu na tle ma mieć, ma być umieszczony napis. Tutaj kolor napisu i kolor tła. Ale uwaga, jeśli dodaliśmy sobie ruszające się tło, tutaj nic nie ruszamy, bo się skasuje. No i na koniec, na koniec efekt, czyli obwódka. Wybiorę, wybiorę sobie na przykład taki kolor. No i zrobię obwódkę. Pogrubię sobie na przykład tak. No i teraz pytanie, jak zrobić, żeby ten napis był trzy D? Już wam mówię. Tutaj wybieramy trzy D Source Alpha i klikamy tutaj. No i tutaj sobie pochylamy w tą stronę na przykład. No, zależy kto jak chce. No to teraz przydałby się jakiś fajny efekt świetlny. No to klikamy krzyżyk, klikamy Sony Lightrize, Add i OK. Tutaj wybieramy ostrość napisu. Tutaj rozbłysk. Tego nie polecam, bo to nic nie daje. Tutaj widoczność napisu w rozbłysku. Tutaj czy ma być wyraźny, czy nie. To zrobię jakiś blaki efekt dla pokazu. Na przykład do tego momentu będzie tak. Do tego momentu tak. Do tego momentu tak. Do tego momentu tak. Do tego momentu tak. I do tego momentu o, tak. No i X. I teraz wam pokażę, jak będzie wyglądał cały filmik, całe intro.
Uwaga, jak chcemy zrobić sobie przybliżenie jeszcze dodatkowo, to klikamy tutaj ten kwadracik i tutaj robimy na przykład, żeby do tego momentu było takie przybliżenie. No i to powoli się przybliża. No to teraz przydałby się filmik i muza. Wchodzimy w zakładkę Explorer i tutaj wyszukujemy w komputerze muzę. Ja sobie jakoś przykładowo na przykład wrzucę. O, przepraszam. Wybieramy jakąś i wrzucamy. No i jeszcze filmik. Wyszukujemy również filmik w komputerze i wrzucamy go. No i to na tyle. Pokażę wam jeszcze, jak zrobić, żeby było fajne wkroczenie napisu. No to wybieram sobie na przykład coś takiego i przesuwam na początek napisu. No i to będzie tak wyglądać. No i to na tyle. Dziękuję za uwagę. Proszę o komentowanie moich filmików oraz subskrybowanie mojego konta. Nara.